Prawda.
Chciała podbić od razu.
No.
Kara a kara, number
To to właśnie to zrobimy z
Dobra, z P S A cztery to
three!
tobą.
już, to już przedawnione.
Tak.
Ej, nieprawda. To się przedawnia, wiesz, po, po bardzo długim czasie.
Nie, no już jest przedawnione.
Nie, bo youtuberzy z Polski mieli właśnie z tym problem, bo rzeczywiście się niestety nie przedawniły pewne sprawy i... No i problem jest teraz. Ty.
O! O, który się tam... O, ty jesteś szmatą!
<laughs> Ja! To byłem ja! To byłem ja!
I ja też się przy I przy okazji, nie, to byłem ja właśnie, ja tak z
Bartek też się nie odezwie. Że jakieś dymy się dzieją.
Ja przypomnę, ja przypomnę, ja przypomnę, że ja na face to face'ach jestem szmatą i będę bił
boczku wziąłem też.
A nie tylko na face to face'ach akurat, nie.
wszystkich bez zasad. A to prawda też.
To akurat fakt.
To prawda też. Dlatego zamiennie tak samo na S się zaczyna mój nick.
No. No dlatego S-word, jesteś S-wordem po prostu i tyle.
Szmata, Shepard. No tak, a ty jesteś, a ty jesteś P-wordem, więc
Mam ci do powiedzenia.
Pomagam.
to jakby...
No i wolę być niż S-wordem. Pozdro.
No to jest, ale ty jesteś E-wordem w zasadzie.
E, N-word.
E, W, W-wordem.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
O, trójkołowiec.
Word.
W-wordem.
<laughs>
Dawaj go! Dawaj go!
Dawaj dzikiego!
Nara!
Dawaj go!
Lepy.
Dawaj
Dawaj go!
Co ty robisz?
cwaniaka!
O dobra, wywalony, wywalony, pięknie.
Nie, ty gnoju!
Ba Bartek mi
Nice.
Cwaniaka dawaj!
zaufał. Bartek mi zaufał. <laughs> I dostał taką przecierę.
Zaufałem.
Bartek, zaufałeś na Sheparda?
Nie, nie dostałem od ciebie zarys, nie dostałem od ciebie nic.
Dostałeś.
Nie, nie
Dostałeś.
Co ty
dostałem,
Jak nie
mówisz?
dalej jechałem normalnie.
dostałeś? U mnie normalnie dostałeś taką, wiesz, lepę.
Ale właśnie u mnie, wiesz to, u mnie jakbyś do mnie, na mnie wje, wjechał, ale zrobiłeś nagle ten, w drugą stronę jakbyś wjechał.
W
No.
Nie?
niego! Pyk!
Oh no.
Pasa.
No i...
Co ty zrobiłeś w ogóle, dziki kot, że ty wypadłeś wcześniej?
Po... Powtóreczka.
No ja wywaliłem dzikiego kota właśnie drugi raz.
Shepard mnie wywalił.
Pod rząd.
A, eee,
<laughs> Siema!
Siema.
Oj.
eee, okej, okej.
<laughs> Oj. Aha!
Jak się zatrzymałem?
Jakim cudem ja nie dostałem od rampy?
Co jest? Przecież kurde tam była taka piękna lepa!
Jakim cudem mnie zatrzymało na Bartku? Tak.
Jakim cudem nie dostałem od rampy? Nie poleciałem w górę.
Ale to był... To był jakiś lagozaur. To był jakiś lagozaur sto procent.
No bo... Tak, to, to prawda. Mam wrażenie, że
Oj.
Mam nadzieję, że zdążę.
są jakieś
Oj, oj, oj.
Nie, raczej nie.
dziwne rzeczy.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. Na razie Shepard, było miło.
Dawaj Hogatego! Dawaj Hogatego! Dawaj Hogatego!
Nie, nie do...
Nie trafiłem.
Siebie dawaj.
Którym był jest boost?
Sam się dawaj, leszczu.
Którym jest boost?
F. Trzymaj F.
A, E, dobra. Znaczy u mnie to jest zero, a nie F.
No co mu podpowiadasz? O, u ciebie to jest zero.
Jak, jak to zero?
Bo jestem leworęcznym Shepardzie.
Mniej niż zero.
To mam zupełnie inną, zupełnie mam inaczej
O, sorry! Nie ciebie!
Kuźwa!
klawiszologię.
Nie ciebie chciałem! Myślałem, że jesteś z nimi w zmowie.
A, z nimi jestem w rozmowie.
Oj, będzie, oj, Shepard!
Przepraszam cię, dziki kot. Nie, nie, myślałem, że ty pierwszy jesteś.
Oj, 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 ja bym na waszym miejscu się teraz pospieszył.
Ja bym się na waszym miejscu pośpieszył.
Spieszył.
Bo będzie bardzo
Nie bądź taki,
A
fajny.
nie bądź taki hop do przodu, co?
dlaczego?
Bo będzie teraz bardzo fajny samochodzik.
Dziki kot nie ma... Dziki kot, dziki kot nie ma życia.
Ale szkoda, że miałeś, szkoda, że miałem tego,
Aha.
Bartek, gnoju!
tego.
<laughs>
Szkoda, że miałeś tego, no bo byś dostał taką przecierkę piękną.
Oli. <laughs> Ale ja nie miałem.
No ale ja miałem, no.
Czemu mnie?
Czekajcie, ja pomogę.
To bardzo dobrze.
Aha.
Jesteś pierwszy, Bartek, nie wiem, czego ty się spodziewasz.
Byłem drugi!
Ale poleciał.
Jak drugi, pierwszy
Drugi, bo...
Ale tam
byłeś.
Drugi byłem!
pięknie zrobił, ale pięknie tam <laughs> zrobił.
Kłamco.
Oszukany jak zwykle, no.
Dobra, jadymy.
Typowoż.
Ależ cudownie.
A, tylko teraz nie mam życia, no.
Bartek myślał, Bartek myślał, że ten, że coś tutaj zagra fajnie, że będzie
Nie, Bartka
Także no.
cwaniakiem, a został wydymany.
najlepszym zagraniem na face to face jest powiedzenie, że nie jest pierwszy wcale.
Nie.
Aha, to jest najlepsze zagranie.
To jest top taktyka, tak.
Top taktyka, top trendy dwa tysiące dwadzieścia. Tu jest Slowek. Ja myślałem, że wy, wypadnę teraz na tej
Tu jest
Nie!
pełnej.
Slowek, Minecraft Blowek.
Prze... Dobra, przetrwałem?
Co jest?
Przetrwałem.
Jakim cudem?
O!
Jakim cudem ty mnie uderzyłeś? What the fuck?
Jakim cudem? Jakim cudem?
A weźcie się tam wywalcie, bo będę miał
No tak.
Jestem klaunem z
fantoma.
No tak.
McDonalda. Jakim cudem mnie uderzyłeś?
Ty jesteś, jesteś po prostu klaunem bez McDonalda.
To jest fakt.
Nie, jakby wiesz.
Tym się trzeba z tą zgodzę.
Panowie, zapraszam.
Ty, a czemu, a czemu nie? O kur...
O, ty w dup! Dobra. Uciekłem.
Ominięty Jezus Maria, jak prosto. Normalnie tak, o.
<laughs> Ale jeszcze jeden... Nie, dobra.
Dziki kot, dlaczego nie palnąłeś ich?
Walnij go, walnij go, proszę, walnij go.
Bo walnął ciebie chyba.
Dlaczego ich nie palnąłeś,
Walnij go,
Dlaczego
dziki kot?
nie!
mam walić?
No bo był pierwsi
No walnij Hogatego,
Nie jestem taką
byli.
no.
szmatą.
Ale oni pierwsi są!
Eee.
No, ty jesteś.
Dlaczego nie pierwszy?
Aj, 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 aj. Dawaj go teraz, Bartek, dawaj go teraz, Bartek, dawaj go teraz, Bartek.
Przecież jechałeś, żeby palnąć.
A.
Uniknął mnie!
Myślałem, że rozbijesz wszystkich i sam se wypadłem przez to.
<laughs> Dobra.
Nie, normalnie żeśmy tam ominęli go jak wiesz.
No tak.
Jak kota dzikiego.
On się na tobie sfokusował, no.
Bo on na mnie sfokusował. Wow, on się na mnie sfokusował, nawet pierwszy nie jechałem, co najśmieszniejsze.
My w prawo, on w lewo, nie? No i już nie miał co ten. No.
Teraz w niego.
Jezus Mario! Ty niebezpieczny człowieku na drodze!
Karetkę bić! Człowieku, tutaj chorego pacjenta przewożę. W stanie zagrożenia życia po prostu.
Chory to ty jesteś, debilu. Ty jesteś zagrożeniem życia ogólnie.
Oj tak, jechanie koło Sheparda jest niebezpiecznym.
P-wordzie.
W zagrożeniu, zagrożenia
Aha. <laughs>
Ej, no nie robię P I T!
życiu to są twoje szare komórki w tym
Co
No nie
momencie.
jest?
zrobiłeś P I T, ledwo mnie to...
Dostał pełną...
Bij go na łeb!
Aha!
Bij Bewarda!
<laughs> Jakim cudem?
Ja piję, ja piję z całej siły go w bok i
Dziko,
Tak,
ja się
zacznij
a ja się
odbijam.
bić!
No, no chciałbym, ale...
utrzymuję jakimś cudem!
I bić!
To było zabawne, nie powiem, że nie.
Ale...
Idź bić! Idź
Bartek, elo!
Aha!
bić!
Dobra, strącił mnie, strącił mnie, strącił mnie.
Zbij! No nie!
Tam wypadłem, a wywaliłem jednego, wywaliłem.
Poświęc...
Zaraz przecierkę.
Jak się poświęcił.
Aaaa, kurde, ale prawie przeżyłem.
<laughs> Dobrze poszedł.
Ale prawie przeżyłem, było blisko.
O, prawie, prawie.
Utrzymywałem się długo. Teraz Bartka bijcie.
Czekaj, jadę po nich, dziki kot, chodź, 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 chodź z
Jestem pierwszy. O, jestem pierwszy dalej.
Idziemy, idziemy.
powrotem.
Ale co ty z nim koalicję? Bij go, dziki kota, nie, dawaj się ru...
Co?
ten.
Wpadłem.
Dobra, Bartek, no, Bartek
Wyleciał.
Boost!
wyleciał.
Boost mnie, kurde, strącił, nie? Tam...
Okej, dobra, dwóch, dwóch wypchałem.
Wyleciał, wyleciał, nice.
Dawaj, dawaj po nich.
Może wrócę?
Dobra.
Dobra, dwóch uniknąłem. Idziemy dalej.
Bartek, my już jechaliśmy po punkt.
Ta, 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 a. Cześć Shepard, na razie Shepard.
Prawie, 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 prawie.
<laughs>
Już punkcik.
Mówię ci, dziki kot, kurde, ty się tam okalizujesz z Hogatym, on cię znowu rucha jak zawsze.
Dobra. My jesteśmy na trzecim, czwartym miejscu, a wy na pierwszym, drugim.
A. Nie, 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 nie,
A to
Może w
nie,
właśnie Shepard
końcu
przecież jestem na czwartym, ty
na czwarty.
was coś.
debilu!
No teraz, bo dostałeś łeb od Bartka. <laughs> By the way, od Bartka dostałeś łeb.
On sam wyleciał. Nie, on sam wyleciał, Shepard.
Aha, sam wyleciałeś?
Nie!
No tak, ja, ja cię
Jeszcze
Nie, bo ty mnie, ty mnie
minąłem, to
gorzej niż od
Hogaty, ja, chcia,
wtedy ten, to wtedy się respiłeś u
Bartka dostać za łeb.
ja chciałem wrócić, ja chciałem wrócić, bo
mnie.
Jeszcze gorzej.
Hogaty mnie...
A.
Dobra, z drogi, bo jadę po niego!
<clears throat>
Dawaj, dawaj, dawaj!
Chodź tu!
Oj, obe Worda.
Dzięki.
Dobra.
Nie no, Bartosz.
O, rampa, dzień dobry.
Oj, ale mnie wystrał.
Rampę macie?
Ostatnio buggy rampą uderzyłem, Bartek, twój samochód i się nic nie wydarzyło.
Tak. Tak, to fakt. A zobaczyłem w takim razie, czy to działa rampa versus rampa, okej?
Miał, to fakt.
O!
<clears throat> Cześć, Shepard!
<laughs>
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
Ej, a od kogo dostałeś w końcu?
Od ciebie.
Tak?
Od ciebie.
No?
Tak.
Czy ja w ciebie nie trafiłem u mnie?
Tak.
No ja.
Trafiłeś go. Byłeś, byłeś przed nim.
Je, to auto
Tak?
Przed, nimi, przed nami wszystkimi byłeś i po prostu go wziąłeś, strąciłeś, nie?
nie skręca. To auto nie skręca.
A u mnie tak centralnie, wiesz, obok niego przejechałem,
Nie skręca.
Nie, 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 strąciłeś go końcóweczką.
ty.
Dawaj tego busta.
A, czyli, czyli nie trafiłem go tak idealnie.
No nie, ale wyleciał.
Czyli końcóweczką, to ja go trafiłem, okej.
Nie no.
To tam nie?
<laughs> Za bramę, chamie!
O, ale...
To tam teraz jest? To tam sobie jedzie przed, przed nami?
Dobra.
Shepard!
No dawaj, no
<laughs>
Kto tam jedzie przed nami, dziki kot?
to chodź. Zapra- Dogonisz?
<laughs> Bartek jest spalony.
Dogonisz? Dogonisz?
Oj, oj.
Bartek, tak,
Oj, oj.
Oj, Bartka.
prawda.
Przeżyję!
Bartek zwalony, let's go!
Nie przeżyjesz, Bartek.
Ty też, dziki, ty też.
Ja przeżyję.
<laughs> Dzięki, Shepard.
Ale zobacz, teraz będziesz jechał sobie z
Proszę.
By the way.
powrotem i dostaniesz ode mnie, nie?
Proszę.
Dobra, dawaj, Shepard!
Nie, nie będę jechał.
Aj, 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 myślałem, że mnie tu jeszcze
To wej, walnij Hogatego.
Cześć, Shepard!
wywalisz.
No cześć, co tam?
A zostawię cię sobie. <laughs>
Shepard będzie pierwszy teraz?
Dawaj w niego, dawaj w niego, dawaj w niego.
Tuś.
Proszę. Tak jak obiecałem, dziki, tak jak obiecałem.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A obiecałeś coś dla dzikiego kota?
Tak, że go strącę.
Tak.
A, no to okej.
O Jezusie.
I co, udało
Bartek,
<laughs> O
się?
Bartek, Bartek, Bartek nie potrzebuje ludzi, żeby go strącać.
Jezusie! Pa, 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 wyrobiłem! Nie, <laughs> nie wyrobiłem jednak.
Wyrobił! Wyrobił!
Ale wydu...
Hogaty jedzie do mety.
Ej, jak ja przecież wydupcyłem Hogatemu!
Wyrobił!
To jest!
Strąciłem Hogatego!
Ja mu na...
O tak, nie jadę pierwszy, jedzie ten, wal go, wal go!
O, nice, łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko,
Ja mu, ja mu, ja mu
Nie uderzyłeś go!
łatwiutko,
taką...
Nie, nie...
łatwiutko, ale łatwiutko.
Aha.
Czemu go nie uderzyłeś?
No, nie zrobił...
Ale cię zbejtował!
Dobra. Drugie miejsce czeka jak coś.
Jezu, jedzie.
Ale cię zbejtował już.
Walnij, walnij, walnij Hogatego, dawaj.
Dobra, ja tu czekam, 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 czekam.
Drugie miejsce czeka, proszę. Proszę. Prze... Ty...
Czekam.
<laughs> Za drzwi!
Chamie.
O kurczę, dobra, żartowałem.
Za bramę, chamie.
Co? Co?
Żartowałem! <laughs> Powiedziałem. Spadaj.
Co?
Za drzwi!
No.
O! Teraz jestem cwany, kurde, bo
Ale zaraz
Ale nie masz
go nie ma, nie?
wywali jeden drugiego.
ale nie masz życia, ale nie masz życia, ale nie masz życia, ale ty nie masz życia, kolego.
<laughs> Kto, ja? Nigdy nie miałem.
Nie, twoja ręka.
A.
Moja ręka.
A tak, to, to jest fakt. Ona nie ma życia. To by się zgadzało.
Wow.
O?
Tego nie chciałem wiedzieć chyba.
Dobra.
No chyba ja też.
Już tam jedź do tej mety. <clears throat>
Chodziło